Położna to samodzielny zawód medyczny, który możemy wykonywać w oparciu o działalność gospodarczą albo pracować w szpitalu czy też w szkole rodzenia. Jest to zawód, który obejmuje opiekę nad kobietą tak naprawdę od samego początku jej życia aż do końca. Zajmujemy się kobietami ciężarnymi, ale zarówno pacjentkami ginekologicznymi, młodymi dziewczynkami, które edukujemy i przygotowujemy do pierwszej wizyty ginekologicznej, a także położnicami, jak i noworodkiem do szóstego tygodnia życia.
Aby zostać położną, należy ukończyć studia licencjackie trzyletnie. Później można kontynuować edukację na studiach magisterskich drugiego stopnia. No i później można również zrobić specjalizację i ewentualnie jakieś kursy specjalistyczne.
Dobra położna powinna cechować się przede wszystkim profesjonalizmem w zawodzie, który wykonuje. Dodatkowo powinna mieć wysoko rozwinięte umiejętności komunikacyjne, żeby w łatwy sposób, kolokwialnie mówiąc, docierać po prostu do pacjentów i umieć się z nimi porozumieć.
Powinna także być otwarta na nową wiedzę.
Powinna być empatyczna. Największe wyzwania w pracy położnej to zdecydowanie nagłe stany położnicze, w których musimy bardzo szybko interweniować, oraz długotrwały stres. Największym mitem o zawodzie położnej jest to, że położna może pracować tylko i wyłącznie na sali porodowej.
To, co często zdarza się wśród pacjentów, to przekonanie, że tak naprawdę pielęgniarka i położna to ten sam zawód. Otóż nie jest to prawdą, ponieważ położna jest całkowicie odrębnym zawodem, ma troszeczkę inne kompetencje niż pielęgniarka czy pielęgniarz i jest samodzielnym zawodem medycznym, różniącym się właśnie od dziedziny, jaką jest pielęgniarstwo.
Istnieje również mit na temat tego, że położna może pracować jedynie w szpitalu i jest to także nieprawda, ponieważ położna może również prowadzić szkołę rodzenia, może pracować w prywatnych klinikach, prywatnych gabinetach, może edukować młodzież.
Dodatkową informacją, którą warto nakreślić, ponieważ ten mit bardzo często jest powielany, jest fakt, że tak naprawdę studenci położnictwa, tak samo jak i studenci pielęgniarstwa, uczęszczają na ten kierunek tylko ze względu na to, że nie dostali się na Wydział Nauk Medycznych na kierunek lekarski. Otóż nie jest to prawdą, zarówno pielęgniarki, pielęgniarze, położne oraz położni mogą studiować ten kierunek z powołania. Nie jest prawdą, że wybrali go tylko jako drugi wybór ze względu na to, że nie udało im się dostać na ścieżkę lekarza.
Natomiast drugim bonusowym faktem jest to, że proszę Państwa, położne nie machają na oddziale tylko laczkiem, jak to utarło się w internecie. Mamy naprawdę dużo pracy, dużo zleceń i pewnych algorytmów do wykonania, jak i zarówno wypełnienia stosu papierologii. Także jeżeli widzą Państwo, że położna faktycznie siedzi i pije kawę, proszę pomyśleć sobie w ten sposób, że może jest to jej pierwsza pięciominutowa przerwa, która nastąpiła po dziesięciu godzinach dyżuru.